E, Moje drugie pytanie brzmi, czy chciała Pani kiedykolwiek zamieszkać w Stanach Zjednoczonych, albo czy chociaż Pani o tym myślała?
Pierwsze pytanie nie, drugie pytanie tak. Nie chciałam, bo jestem, tak czuję wewnętrznie, że ja jestem człowiekiem, który powinien, znaczy chce żyć tam, gdzie się urodził. Nie mam potrzeby wyjeżdżania z kraju, absolutnie. Na pewno nie w celach, nie wiem, zarobkowych czy coś takiego. Pomieszkać miesiąc, dwa, trzy, tak. Mieszkać? Nie. Czy kiedyś się nad tym zastanawiałam? Tak, zastanawiałam się ze względu na, powiedzmy, jakąś tam ofertę pracy, ale to raczej było zastanawianie się negatywne, czyli co zrobić, żeby nie pojechać. Ja jestem jednak w sercu Polką i chcę tu mieszkać, ale żeby to też nie zabrzmiało jakoś super nacjonalistycznie. Po prostu nie mam potrzeby wyjeżdżania. Byłoby mi bardzo, bardzo przykro i bardzo, bardzo żal rodziny. No, no i was, no. <laughs>
Dziękuję bardzo. Następne pytanie. Czy woli Pani czytać książki po angielsku oryginalnie, czy jednak polskie przetłumaczone już?
Mm, ja trochę nie widzę różnicy. Wiecie, ja nieraz byłam na tym łapana, że poproszono mnie na przykład o zrobienie notatek z czegoś, na przykład z jakiegoś spotkania, i ja potrafiłam oddać notatki po polsku, mimo że spotkanie odbywało się, przepraszam, po angielsku, mimo że spotkanie odbywało się po polsku i ja nie zarejestrowałam, że piszę nie w swoim języku. Będąc na studiach musiałam czytać tylko po angielsku i miałam taki moment w swoim życiu, że gdybyś mnie Kasper spotkał i ja bym ci powiedziała, słuchaj, przeczytałam bardzo fajną książkę, a ty byś mi zadał pytanie, a po jakiemu, to nie byłabym w stanie ci odpowiedzieć. Musiałabym wrócić do domu i sprawdzić tę książkę. Yy, chyba mi nie robi różnicy. Lubię czytać i tak, i tak. Yy, a teraz chciałabym po prostu mieć czas, żeby w ogóle <laughs> czytać, więc nie wybrzydzałabym, w jakim języku mogłabym to robić.
E, Dziękuję. I jeszcze jedno pytanie. Jeżeli Pani ogląda filmy, to czy woli Pani oglądać je oryginalnie po angielsku, czy jednak jakiś polski lektor, napisy bądź dubbing?
<laughs> To zależy, z kim oglądam. Z moją mamą, no to oczywiście lektor i dubbing, bo w przeciwnym razie, gdyby były napisy, to moja mama by musiała siedzieć tak blisko monitora, więc nie, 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 to wtedy jak najbardziej lektor, aczkolwiek bardzo go nie lubię, ze względu na to, że ja miałam też epizod w swoim życiu, że tłumaczyłam filmy i pisałam napisy, robiłam napisy do filmów, ale też robiłam właśnie i dubbing, i pisałam tekst dla lektora, więc ja się bardzo czepiam często, <laughs> że coś jest nie tak, że jak on tak mógł. Poza tym jak jest dubbing albo lektor, to ja potrafię w połowie, nie wiem, w trakcie filmu powiedzieć do mojego męża, zrób pauzę, zrób pauzę, słyszałeś? Boże, ja bym nie wpadła na takie genialne tłumaczenie, to było rewelacyjne, ja nie mogę, ale to był mózg, który to przetłumaczył, ja w życiu bym tego tak nie zrobiła. I tutaj jest taka dziesięciominutowa epopeja, jak jestem beznadziejna w tym języku. Czasem też to jest w drugą stronę, ale ostatnio zdarza mi się właśnie, że naprawdę ktoś zrobił to genialnie, zwłaszcza będzie teraz kryptoreklama. Netflixowi tłumacze są naprawdę nieźli, przynajmniej niektórzy. I wolę oglądać, po, wolę oglądać jednak w oryginale, natomiast yy, mogę się spytać męża, ale chyba lecą u nas napisy zawsze, ale nie, staram się nie czytać. Ale tak jak mówię, to podobnie jak z książkami. Jest mi trochę obojętne, natomiast jeżeli nie muszę mieć lektora, to fajnie, żebym go nie miała.
Dziękuję. I teraz zadam pytania w imieniu mm, internauta absolwenta. W takim razie pierwsze. Czy ma Pani jakieś ulubione miasto lub miejsce w Stanach Zjednoczonych?
Um, tak. Wiele takich miejsc, ale jedno, które jest dla mnie bardzo szczególne, to jest miasteczko Concord, dlatego że jest ono związane z moją pracą magisterską, ponieważ poeci, o których pisałam, właśnie stamtąd, tam tworzyli, tak, Walt Whitman na przykład, więc bardzo sentymentalnie wspominam to miasteczko, zwłaszcza że udało mi się tam być i jak tam byliśmy, to był poniedziałek i muzeum mojego ulubionego poety było zamknięte, więc mam zdjęcie, jak siedzę na schodach i płaczę, że jest zamknięte. A z takich miejsc, które polecałabym, no to parki narodowe. Parki narodowe, tak. Tak, tak, tak. A miasto, wiecie, no Nowy Jork jest fajny, ale Salt Lake City też jest fajny. <laughs> Także mam jedną ulubioną i powiedziałam już o pięciu, więc <laughs> tak to w moim życiu wygląda.
Jednego miejsca nie mam ukochanego, ale jeśli miałabym coś rekomendować, to warto zobaczyć parki narodowe naprawdę. I wszystkie, generalnie wszystkie muzea, które są jakby z ramienia Smithsonian Institution, są rewelacyjne. Po pierwsze są za darmo, a po drugie ym, są tak genialnie zrobione, że można chodzić osiem dziesięć godzin i człowiek się nie nudzi i wynosi z tego bardzo, bardzo dużo w głowie. Także też to bym polecała serdecznie.
Dziękuję. I już ostatnie pytanie. Czy mogłaby Pani opowiedzieć o różnicach między językiem angielskim Wielkiej Brytanii a językiem angielskim w Stanach Zjednoczonych?
A ile mam czasu? <laughs> Słuchajcie. Yy... <laughs> Nie wiem, od czego zacząć. No, tak jak wiecie, yy... Brytyjczycy musieli, Purytanie, uciekać, prawda, ze, ze względów religijnych do Stanów Zjednoczonych. Tak się, tak się wydarzyło, że tam się zaczęli osiedlać. Jamestown i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wchodźmy w szczegóły, idźmy do języka. No na poziomie po prostu słów to najczęściej można spotkać, prawda? Różnice, na przykład highway, motorway, lorry, truck, no ale jakby znacie to bardzo dobrze, ponieważ się tego uczymy, prawda? No, też jeśli chodzi o na przykład sposób wymawiania słów, czyli wymowę, pronunciation, to też wynika i historycznie, ale to nie trzeba szukać różnic, myślę, że między brytyjskim angielskim a amerykańskim angielskim. Wystarczy popatrzeć na przykład na samą Wielką Brytanię i tam można dostać po prostu uszopląsu, więc to, to słuchajcie, wszystko zależy od miejsca, od ludzi, od tego, jak się nauczyli, co na nich wpływało. Także jakie są różnice? No, takie podstawowe to amerykański jest na pewno bardziej taki plejtuchowaty, no nie oszukujmy się. To R jest mniej dźwięczne. Yy, Amerykanie też robią więcej takich błędów troszeczkę, nawet gramatycznych. Wczoraj oglądałam film z moim mężem i tam było, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej nie było końcóweczki S, prawda? No bo po co? Yy, więc myślę, że, że, że to. Yy, Ale z Amerykaninem my, Polacy, chyba dogadamy się łatwiej i szybciej. Nie wiem, czy odpowiedziałam na to pytanie, bo wiecie, teraz mam taką potrzebę pójść do tablicy i zacząć rozpisywać różne rzeczy, a to chyba <laughs> nie o to chodzi.
Dziękuję bardzo i już oddaję głos.
Dziękuję bardzo, Kasper.
Dziękuję. Słuchajcie, no i tak, tak minął ten ostatni nasz Q and A przed wakacjami. Było znowu ciekawie. Po wakacjach trochę będziemy chcieli zmienić formułę, będziemy robili takie spotkania, ale prawdopodobnie co miesiąc też z różnymi nauczycielami, osobami związanymi ze szkołą. Być może też uda nam się zaprosić na taki Q and A kogoś zupełnie spoza szkoły, więc czekam na wasze propozycje. Jeszcze na koniec oddaję głos pani profesor, żeby coś powiedziała do nas wszystkich i się rozłączymy.
Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Było mi niezmiernie miło Was spotkać, zwłaszcza teraz, kiedy no, nie mamy szansy widzieć się za często. Powiem Wam, że <laughs> bardzo się stresowałam, myślałam o tym bardzo długo, jak to będzie i jak to wypadnie i czy będę potrafiła odpowiedzieć na pytania wasze. W ogóle nie wiedziałam, czy to będzie po polsku, czy po angielsku. <laughs> Bardzo Wam dziękuję, bardzo się cieszę i jestem zaszczycona, że mogłam wziąć udział właśnie w tym Q and A. No to skoro to jest ostatni taki przed wakacjami, to, to, to dziękuję w ogóle Wam za tą wielką pracę, jaką wkładacie w to wszystko i życzę Wam super wakacji i żebyście swoje marzenia wakacyjne mogli zrealizować. No i oby to się Wam udało w tym trudnym czasie. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo, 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 bardzo. I już nie mogę się doczekać, kiedy Was zobaczę na żywo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.